Witajcie w kolejnym odcinku z Bus Drivera. Nagrywam teraz odcinek na zapas z rzędu, żeby wreszcie skończyć ten etap piąty. No i właśnie, linia 89. Po raz kolejny przejedziemy się tym autobusem dwupiętrowym. No i właśnie normalnie byłby to ostatni kurs. Ostatni kurs, który jest strasznie krótki, no jednak na finał gry się nie nadaje, ale na szczęście jest to szósty etap z dłuższymi kursami, więc to jeszcze nie jest koniec. Jeszcze będzie ten etap tej gry, na szczęście. Dobra, stoimy, zabieram pasażerów, no i jedziemy dalej. Dobra, to kontynuując dalej moją jakże przepiękną debatę na temat gier i filmów. Ech. Life is Strange 4. Mimo tego, że jeszcze nie ma roku 2024, to ten temat gryzie mnie już od dłuższego czasu, ponieważ, jak już mówiłem, True Colors zostało do tego stopnia zepsute, że naprawdę wątpię, szczerze wątpię w to, że kolejny Life is Strange będzie w jakikolwiek sposób lepsza. A kto wie, być może będzie jeszcze gorsza. Być może jeszcze będzie gorsza, bo jak to się mówi, właściwie jak to się nie powinno mówić. Nigdy nie powinno się mówić, że może być gorzej, bo będzie gorzej. Będzie gorzej i ja jestem po prostu nastawiony na to, że będzie gorzej. Że jak gadam na True Colors, jaka to jest normalna, zjebana, właściwie zjebana gra, niegrywalna, zła, ale prawda jest taka, że będzie gorzej. Będzie jeszcze gorzej w roku 2024. I to, co oni na ten rok wyprodukują, to już naprawdę będzie jeszcze gorsze ścierwo. Ja obstawiam parę scenariuszy. Pierwszy scenariusz. Steph jako główna bohaterka. Nie dziwi mnie to wcale, naprawdę. Że historia Steph oraz Alex może być dalej kontynuowana, tyle że tym razem będzie grać Steph. Dlaczego tak uważam? Ponieważ Square Enix to są lewacy, a damskie członkinie Square Enix to wiadomo, że feministki też. Oni kochają Steph, adorują ją wręcz, mimo tego, że jest to jedna z ich najgorszych postaci ever. Jeśli chodzi o Life is Strange, razem z Alex, z Kate, z Max, z Victorem, to Steph jest jedną z najgorszych postaci ever. Ale mimo to jest adorowana przez tam swoich twórców. Tak samo niestety ludzie ją adorują, no bo fanbase Life is Strange to niestety głównie lewica, feministki, no ale to już mówiłem. Więc oczywiste jest to, że fani, głupi fani, którzy nie mają mózgu, się ucieszą, gdy Steph i Alex powrócą jako główne bohaterki. Ja obawiam się naprawdę, że do czegoś takiego może dojść. Mimo tego, że nie ma już w ogóle miejsca na rozwinięcie ich historii w jakikolwiek sposób, to nie dziwię się, jeśli oni coś takiego zrobią i wręcz na siłę będą starali się jakąś taką historię wymyśleć, byle tylko ta historia była. Nawet jeśli będzie to jeszcze bardziej nudna historia niż True Colors, to wymyślą coś, byle to było. I to będzie po prostu tak złe. Dlatego, mimo tego, że narzekam strasznie na True Colors, to jak najbardziej biorę pod uwagę to, że kolejny Life is Strange może być jeszcze gorsza.
To naprawdę, stery musieli tam Redzi przejąć, jeśli chodzi o Life is Strange, żeby z tej serii dało się coś dobrego wykrzesać, bo jak na razie to jest jedno wielkie ścierwo feministyczne. I lewackie również. Max oraz Chloe jako główne bohaterki tego również nie widzę, bo mimo tego, że ja kiedyś twierdziłem, że w sumie chciałbym znowu Chloe zobaczyć, tak, po pierwsze, teraz to boję się, że Netflix, znaczy, że nie Netflix, ja gadam, Square Enix, oni mogliby tą Chloe zniszczyć, zrujnować by mogli, bo to są Square Enix, to są lewacy i feministki, i tego się właśnie boję, że mogliby Chloe zrujnować, a Max, ja nie chcę już nigdy więcej oglądać, nienawidzę jej i nie chcę już naprawdę mieć z nią po raz kolejny do czynienia w którejkolwiek kolejnej części Life is Strange. Dla mnie to jest jedna z najgorszych postaci ever. Ludzie gadają o tym oczywiście, że Max to jest taka niby sympatyczna, fajna dziewczyna, ale to jest gówno prawda. Chcecie prawdziwie sympatyczną dziewczynę? No to idźcie oglądać bajki, pierwsza lepsza Bloom jest lepsza od Max. I bardziej sympatyczna również. I naprawdę w tym momencie nie żartuję, bo mówiłem już o tym wcześniej, tak. Mimo tego, że Bloom z Winx bywała od Sky'a wręcz toksycznie czasami zazdrosna i zdarzało się oczywiście jej robić aferę o nic, to nigdy, a co, może nie nigdy, czasami miała go swojego gorsze momenty, ale ogólnie jako przyjaciółka jest ona dobrą przyjaciółką. Tego samego nie da się powiedzieć o Max, no i to jest Bloom, mimo tego, że jest postacią z bajki, jakoś czarodziejką kolorową, to jej historia ciekawiła mnie o wiele bardziej niż historia Max. No i to do tego wszystkiego dochodzi to, że Bloom mimo wszystko ma jakąś osobowość. Jest taką pozytywną, miłą, otwartą, pewną siebie dziewczyną. I właśnie brakuje mi strasznie pewnych siebie dziewczyn w Life is Strange. Serio, Life is Strange to taki jest potencjał, a tak Square Enix to psuje. No Life is Strange, seria, jedyna seria gier, gdzie damskie postacie są ważniejsze od postaci męskich. I tam serio, tyle mają możliwości. Tak mogliby naprawdę epickie postacie damskie zrobić, ale oczywiście oni tego nie zrobią, bo są bandą jebanych leni, którzy kierują się stereotypami, którzy by tylko najchętniej tworzyli toksyczne, stereotypowe lesbijki, chłopcyce oraz nudne, grzeczne dziewczynki jak Max. I to jest po prostu dla mnie czysta tragedia. To jest chore, to jest przykre.
I jest to po prostu rozczarowane tym, że im się nawet nie chce tegokolwiek zmienić. Dla nich dobrze jest tak, jak źle jest i oni tego nie zmienią nigdy. No chyba pojawi się więcej na zagadce G, ale na chwilę obecną nic na to niestety nie wskazuje. Żeby się więcej na zagadce pojawiło. Ech. Ja no jak oni to tak mogli zepsuć, no? Jestem ciągle tym faktem tak rozczarowany. I też smutno mi z tego powodu, bo mimo tych, kurde, niefajnych akcji z tymi postaciami, zresztą że większość tych postaci jest źle napisana, to chciałbym naprawdę się postaci uznać za jakiegoś fana Life is Strange, ale nie potrafię, nie potrafię, kurde, bo ta gra pewnymi aspektami mnie odpycha. Ta seria mnie odpycha pewnymi swoimi aspektami, tymi postaciami mnie odpycha, żebym mógł siebie faktycznie nazwać fanem Life is Strange. Odpycha mnie swoimi durnymi rozwiązaniami. Niektórymi. No Life is Strange Colors to mnie w ogóle odpycha. I Life is Strange Colors jest powodem, dlaczego nigdy, nigdy nie nazwę siebie fanem Life is Strange. Jeśli chodzi o tą serię. Bo co innego seria, a co innego Life is Strange 2, które jest akurat jest zajebiste i już akurat fanem Life is Strange 2 mógłby siebie nazwać faktycznie. Ale powiedzmy to sobie szczerze, nic, absolutnie nic nie wskazuje na to, że będzie lepiej. Teraz już nie tylko Square Enix muszą oczywiście zepsuć każdą poboczną postać, oni psują również główne postacie w tej grze. W tej swojej serii, jak za pięknej, cudownej. No taki potencjał, a tak to zamordowali, no. Jest to po prostu rozczarowane. A tyle tam mają opcji. Mogliby dać jakieś rock dziewczyny, pop dziewczyny, jakąś fajną grupę dziewczyn w stylu, kurde... Nawet tych Dazzlings, które jest takie dobre Dazzlings, a... No nie zrobią tego. Bo im się nie chce. Bo lepiej tworzyć oczywiście nudne chłopczyce, nudne grzeczne dziewczynki, toksyczne lesbijki. Bo po co komu coś lepszego i coś bardziej oryginalnego? Po co komu? A mogliby, kurde, stworzyć jakąś grupę fajnych dziewczyn. Coś w stylu właśnie Dazzling, tyle, że byłyby to dobre postacie. I właśnie istotną rolę odgrywałaby ich przyjaźń.
Ich przyjaźń, to przez co przechodzą w samej historii i też moglibyśmy się wiele rzeczy dowiedzieć na temat ich przeszłości. Na przykład dajmy na to takie trzy dziewczyny. Trzy dziewczyny, które od dzieciństwa są najlepszymi przyjaciółkami. I ich przyjaźń to można by rzec, że jest praktycznie no niezniszczalna. Przyjaźnią się ze sobą, są dobrymi przyjaciółkami, są, można by rzec, jak siostry są. Zawsze siebie wspierają, wspierają tam zawsze siebie, zawsze mogą na siebie liczyć. Są dla siebie ogromnym wsparciem. I razem tworzą taką przyjaźń, że są wręcz no, niepokonane, że po prostu nikt nie jest w stanie tej ich przyjaźni złamać. Lecz wpakowują się, można by rzec, w jakieś kłopoty i mają problemy, z którymi sobie muszą poradzić w samej grze. No a jedna z nich na przykład mogłaby mieć jakieś moce. Coś by mogli pokombinować w tej kwestii, no ale wiadomo, że oni tego oczywiście nie zrobią, bo im się kurwa nie chce. I to, wiecie, jest to taka ekipa nie grzecznych, durnych dziewczynek, tylko jakaś kurde fajna ekipa takich dziewczęcych dziewczyn, rock dziewczyn, takich pop dziewczyn, coś w ten deseń właśnie mogliby pokombinować, no ale oczywiście oni tego nie zrobią. Bo to lenie i im się kurwa nie chce czegoś takiego zrobić. Dobra, to będzie na tyle. Dlatego lecimy etap piąty i no to gdybym miał podstawową wersję gry, no to w tym momencie już byłby koniec serii. No ale jeszcze jest ten etap szósty, no i tutaj teraz naprawdę będzie długi kurs w kolejnym odcinku. Tutaj myślę, że spokojnie gdzieś 30 minut będzie. Ja na chwilę do końca, to będzie na tyle. Na razie.